Odkryj praktyczne funkcje lodówki Hisense RM469N4ACE zaprojektowane z myślą o maksymalnej wygodzie i przedłużające świeżość Twojej żywności. Dzięki technologii SmartFresh lodówka Hisense monitoruje Twoje codzienne nawyki otwierania drzwi, aby utrzymać stałą temperaturę wewnątrz urządzenia. Automatycznie dostosowuje swoją pracę, obniżając temperaturę przed przewidywanym wzmożonym użytkowaniem. To inteligentne rozwiązanie pozwala na dłuższe przechowywanie produktów i efektywne zużycie energii, co przekłada się na mniejsze rachunki. Wyposażona w szuflady na metalowych prowadnicach lodówka zapewnia łatwy dostęp do wszystkich mrożonych artykułów. Dzięki solidnym szynom teleskopowym szuflady mogą wytrzymać obciążenie do 27 kg. Ich niezależne otwieranie minimalizuje straty chłodnego powietrza, co z kolei zwiększa efektywność energetyczną urządzenia. Szuflada daje możliwość ustawienia idealnych warunków przechowywania różnych produktów. Przesuwając przełącznik w prawo, ustawiamy niższą temperaturę, która jest idealna do przechowywania mięsa i wędlin, a w lewo ustawiamy wyższą temperaturę do owoców i warzyw. Szuflada z automatyczną regulacją wilgotności zapewnia doskonałe warunki dla owoców i warzyw. Dzięki tej funkcji poziom wilgotności jest utrzymywany na odpowiednim poziomie, co pozwala zachować świeżość i chrupkość produktów przez dłuższy czas. 2 metry wysokości, nowoczesne technologie i elegancki design czynią tę lodówkę Hisense idealnym wyborem do każdej kuchni.